Siemanko, tutaj Ronix, a w tym filmie chciałbym ogłosić konkurs, w którym a później źle to zacząłem, ponieważ nie będę już do nagród, tylko do tego, co trzeba będzie zrobić. A więc tak, to konkurs będzie losowanie, więc tak, to trzeba było zrobić. Trzeba było zasubskrybować mój kanał, chyba że jesteście moimi widzami, to wystarczy dodać łapkę w górę i napisać komentarz, obojętnie jaki, to i tak to będzie randomowo losowane. I tak, teraz przejdźmy do wygranej. Do wygrania będzie domena na hostingu xaa.pl. Jak widzicie, to jest taka założona przeze mnie, tak do pokazania. Tak, i tutaj od kupna tej domeny, tego forum minęło 5 dni. Jak możecie obliczyć, to zostało kupione 23. I tak, tutaj wszystko możecie zmienić, możecie zmienić nazwę strony. Tutaj szablon, tak wszystko może sobie podmienione. Udostępnię Wam tutaj konto do całego hostingu xaa.pl moje i jeszcze takim bonusem jest to, że ja opłacam w cenie tego forum, opłacam jeszcze następny miesiąc. Więc myślę, że konkurs jako taki randomowy jest dość fajny.